Ta jest przepiękna, bo jest klasyczna. Cięcia nie powodują w tej sukience poszerzenia bioder. Oczywiście jest dedykowana dla kobiety, która ma talię. Bez względu na to, jaki ma rozmiar. W linii ciała powinna być zachowana właśnie ta różnica pomiędzy biodrami a talią, prawda? Biodra szersze. Sukienka jest wykonana oczywiście z materiału, którego już nie dostaniemy. To jest elastik z lat 60. W tej też i kolorystyce. Bardzo aktualny jak na dzień dzisiejszy. Fajnym elementem w tej sukience jest to ta górka taka właśnie epokowa tutaj, zaznaczę. Guziczki, które są obciągnięte i ten kołnierzyk, który można w różnym sposób sobie postawić w zależności od upięcia włosów, od okazji. Tył tej sukienki wygląda w ten sposób, że ma z tyłu rozpierdaczek, który pozwala nam na dokonanie jakiegoś większego kroku. Oczywiście jest zameczek, ona musi być dopasowana ładnie. Na tym manekinie ładnie może tak nie wygląda, ponieważ manekin jest mniejszy, ale jeżeli będą wypełnienia, prawda, to ona automatycznie nabierze, że tak powiem, lepszego wyrazu. Krótki rękawek. Można do tego dobrać rękawiczki ładne. Nie długie rękawiczki, tylko rękawiczki krótkie. Buty na obcasie ładne. Na obcasie mam na myśli tutaj buty czółenka, takie typowe czółenka, które będą nam tą nogę wyciągały. Dedykuję ją, tak naprawdę była uszyta dla kobiety, która jest kobietą rudą. Ma rude włosy, piegowatą cerę. Może to być młoda bardzo dziewczyna, też będzie bardzo fajnie wyglądała, bo będzie podkreślała jej młodość, a jednocześnie taki szkolny trochę wizerunek sprawiała. Także będzie też bardzo ładnie wyglądać. Będzie też dobrze wyglądać kobieta, która jest starsza. To są sukienki, wszystkie moje sukienki tak naprawdę są po prostu pod tym względem ponadczasowe. Naprawdę wierzcie mi, panie, że jeżeli mamy zachowane odrobinę subtelności w urodzie, odrobinę takiej delikatności pomimo tego wieku i nie jesteśmy, że tak powiem, no, zmęczone, to będą się prezentowały wszystkie te sukienki dobrze. To jest klasyka połączona z odrobiną epokowości i to jest fajne, to jest oryginalne. Tak jak powiedziałam, dodatki należą, że tak powiem, już do wyboru pań.
Czy to będą buty na płaskim, aczkolwiek może niekoniecznie, bo jeżeli już zachowujemy ten styl taki szkolny, możemy sobie założyć buciki płaskie do tego. Ale nie baleriny, bym powiedziała, nawet takie już buty na wiązanie, wiązane buty tak jak do garnituru, będą dobrze wyglądały. Dla młodej dziewczyny, dla starszej kobiety. Wszystko zależy, w jakim stylu chcemy się po prostu pokazać, zaprezentować. Wydaje mi się, że jest też uniwersalna na swój sposób. Raczej proponowałabym tą sukienkę, ja osobiście, to jest moje zdanie, na takie bardziej okazje inwentowe, okazje okolicznościowe, prawda? No nie na życie. No. To tyle. Zapraszam. Ona jest w rozmiarze 38, tak jak powtarzam, wszystkie moje sukienki z mojej kolekcji są z materiałów unikalnych. Tego już na rynku po prostu nie dostaniecie, panie.